Smerfy i świat emocji. Smerf, który czuł się odrzucony, od wydawnictwa Egmont. Jest to kolejna już część przygód o smerfach w świecie emocji. Każdy komiks porusza zupełnie inny, ważny problem, który dotyczy również dzieci. Dzięki temu komiksowi dowiemy się, jak radzić sobie z odrzuceniem i prześladowaniem. Na początku poznajemy Smerfa Słabeuszka. Słabeuszek nie był szybkim, nie był zwinnym ani silnym smerfem, ale był bardzo miły i bardzo chciał ze wszystkimi spędzać czas, bawić się i grać. Ale niestety inne smerfy często stroiły sobie z niego żarty. Tutaj na przykład przezwały go Gargamięczakiem i to przezwisko będzie się za nim troszeczkę ciągnęło, a Słabeuszek nie potrafi odpowiedzieć im na te zaczepki, nie potrafi się przeciwstawić. Zobaczcie, tutaj oni się z niego śmieją, on też się z siebie śmieje, mimo to chce się umyć i iść ze smerfami do lasu. Smerfy niestety na niego nie zaczekały. Słabeuszek znalazł ich dopiero, gdy już wracali na podwieczorek. No i tu, jak możecie zobaczyć, ciągle nazywają go Gargamięczakiem, nie chcą się z nim podzielić, bo nie zbierał z nimi tych liści. Więc Słabeuszek postanowił przygotować sok, podzielić się ze smerfami, które wypiły cały, nic mu nie zostawiły. Niestety Słabeuszek wpada w pułapkę Gargamela i tutaj zmieni się postrzeganie go przez inne smerfy. Na końcu komiksu mamy poradnik. Co to znaczy być prześladowanym, jak działa prześladowca, co czuje prześladowca, a co osoba prześladowana. Kiedy jest się bardzo, bardzo smutnym, nie ma się ochoty chodzić do szkoły. To jest bardzo ważny temat, bo niestety dotyka wiele dzieci w szkole właśnie. Bardzo Wam polecam ten komiks. Tutaj mamy znowu rady Papy Smerfa, które też warto przeczytać. Smerfy i świat emocji to jest bardzo wartościowa seria i myślę, że warto ją z dziećmi czytać i omawiać później emocję, która została poruszona w danym komiksie, bo o emocjach trzeba rozmawiać. Zapraszam również na blog, w opisie do filmu jest link.